Jestem u źródła karpiowego świata, na południu Polski, nad łowiskiem Uroczysko Karpiowe. Zaledwie kilka kilometrów stąd, w Kaniowie, tworzyła się historia wędkarstwa karpiowego po pierwsze, a właściwie po drugie. Po pierwsze karpia, karpia lustrzenia. Właśnie w Kaniowie, na przełomie XIX i XX wieku, hodowca Adolf Gasz jako pierwszy na świecie wyhodował karpia, którego nazwano karpiem królewskim albo też karpiem polskim. Karp, który rozprzestrzenił się po całej Europie i dzięki któremu, szczerze mówiąc, mogło powstać wędkarstwo karpiowe. Ponad 120 lat temu, zresztą do tej pory, tu są zespoły stawów hodowlanych. To jest pozostałość, tak trzeba nazwać, jednego z tych stawów. Uroczysko Karpiowe, jedno z najbardziej znanych i najlepszych łowisk karpiowych w Polsce. Jesteśmy tutaj z okazji dziesięciolecia powstania łowiska, dziesięciolecia powstania uroczyska karpiowego. Dowiemy się, jak to powstało, jak to wszystko wygląda, jakie są ryby. No i przy okazji zerkniemy na zawody towarzyskie, które tutaj się odbywają właśnie z okazji dziesięciolecia uroczyska karpiowego. Jak to się narodziło? W ogóle pomysł? Jesteście hodowcami ryb karpi i nagle łowisko karpiowe?
Tak. Ten pomysł się narodził tak powiedzmy 12-13 lat temu, bo gdzieś tam już swoje tarlaki odkładaliśmy, a nas tak w sumie namówili wędkarze, którzy u nas zarybiają wody PZW, co do nas właśnie jeżdżą. Tak nas namawiali, że właśnie ten staw, że to się nadaje właśnie na łowisko i tak dalej, i tak dalej. No i gdzieś tam taki pomysł się narodził. Czekaliśmy na jakieś tam, wiadomo, jakieś dotacje, niedotacje unijne. Udało nam się pozyskać.
Wszystko powoli się rozwijało. No wiadomo, początki były różne. Czy spodziewaliście się, że po tych 10 latach będzie tak olbrzymie zainteresowanie łowieniem karpi właśnie tutaj?
Absolutnie. Znaczy ja w ogóle tak myślałam, łowisko, jeszcze karpiowe.
Nie, no.
Nie siedziałam w tym Temacie, także też było to dla mnie abstrakcja, takie łowisko karpiowe. Tych takich łowisk komercyjnych dużych, no to no nie, no.
Dużych to praktycznie nie było. Były małe, ale to było na palcach jednej ręki. Można było zliczyć.
Tak, tak. I wszyscy byli w szoku, że takie duże powstaje łowisko karpiowe. No, 52 hektary.
No to jest jedna rzecz. Tak, a to jest największe prywatne łowisko karpiowe w Polsce.
<laughs>
No chyba tak można
Dokładnie.
Dokładnie.
powiedzieć.
No, dokładnie, dokładnie.
Nie licząc w hektarach, bo tutaj zupełnie inna rzecz. Na sama populacja karpi, jak to w tej chwili wygląda? Ile mniej więcej karpi pływa w uroczysku? Czy jesteście w ogóle w stanie powiedzieć?
Jesteśmy. No tak myślę, że tak około, po mojemu gdzieś tak oscylujemy w okolicach 3,5 tysięcy teraz, na tą chwilę.
A największe?
No to była złapana 32, Kasia? To była 32, nie?
Tak, tak.
No.
W sumie dwie trzydziestki były złowione do tej pory, te największe karpie.
Czyli uroczysko znalazło się już w gronie tych no, takich łowisk,
30 plus.
30 plus.
gdzie są karpie powyżej 30 kilogramów.
Tak, dokładnie. Tak.
A w całej Europie to wygląda tak, że tysiące karpiarzy, ja nie mówię polskich, no bo to jest oczywista rzecz, ale tych z Europy wędrują po różnych krajach, bo teraz jest to bardzo łatwe, szukając łowisk, gdzie są trzydziestki, gdzie mogą pochwalić się kolejną trzydziestką, więc czy też macie jakiś odzew pośród karpiarzy spoza Polski?
<laughs> Tak jest. Tak, dokładnie. Tak.
Też są.
Też, bo jeżdżą do nas dużo z Czech, dokładnie.
No głównie z południa, Słowacja, Czechy. No i też dużo Polaków, którzy mieszkają za granicą, też bardzo dużo.
Ale i z Danii, i z Belgii, także potencjał jest.
Tak. Z Wielkiej Brytanii. Także no coś już ruszyli.
Ruszyli. <laughs> Jedna rzecz oczywiście, woda, karpie, no bo to jest najważniejsze dla wszystkich. No ale też infrastruktura, też przygotowaliście tutaj sporo rzeczy, jak chociażby stanowiska, które każde stanowisko jest przygotowane właśnie pod karpiarzy.
Tak jest. Pod karpiarzy, dokładnie.
Jak to wygląda?
Znaczy na początku sami nie wiedzieliśmy, jak to zrobić, nawet z tatą się kłóciłem, bo plan był taki, że mieliśmy robić pomosty na stałe. Ale nie wiedziałem właśnie, w jakiej odległości te stanowiska zrobić i tak dalej, i tak dalej. I w sumie tak, mówiąc pokrótce, nawet się z nim pokłóciłem właśnie jednego czasu, bo chciałem właśnie zrobić takie pływające, że tak powiem. Może one nie są idealne, ale jest jeden komfort, że właśnie można je zawsze przestawić, coś wymienić i tak dalej. A na stałe, no to już niestety, jeżeli coś zaingerujemy w groble i tak dalej, no to już wiadomo, że tego już nikt tego nie przestawi, nie? Aczkolwiek teraz już na przykład po tamtej stronie, czyli tam od 19 do 26, to już właśnie wymieniamy, że tak powiem, znaczy usypujemy takie wysepki, że po prostu, żeby to było już na stałe wysypane, że tak powiem. No i tak powoli likwidujemy te pomosty.
Zaplecze, no w tej chwili ludzie wymagają, prawda, pewnych rzeczy takich jak
No jednak pragną tych
Tak, dokładnie.
toalety, tak jak prysznic.
wygód.
Jest taka możliwość, no bo to jest budynek, który odpowiada wszelkim warunkom tego
Oczywiście mogą ludzie korzystać, wędkarze.
Dlatego też przyciąga organizatorów, jeśli chodzi o zawody.
typu.
Właśnie ten budynek, że jest taka ta baza.
Baza wypadowa, gdzie można wszystko przygotować.
Wypadowa chyba tak. I dla organizatorów, i dla uczestników.
Czyli też prysznice tutaj są na
Tak, wszystko.
Tak jest, dokładnie.
miejscu.
Tak, tak, tak.
Czy prąd mogą sobie podładować
No i
Nie ma problemu.
właśnie.
No, nie ma problemu.
oczywiście. I jeszcze jedna sprawa. Słuchajcie, czy kiedy zaczynaliście to wszystko, bo ja rozmawiając z właścicielami różnych łowisk, często słyszę coś takiego, no zrobiliśmy taki eksperyment. Oczywiście ja mówię o takich, którzy prowadzą gospodarstwa rybackie i przy okazji oczywiście jedno z łowisk, jeden ze stawów przygotowują jako łowisko karpiowe.
Dokładnie.
Mówię, zrobiliśmy jako eksperyment, nikt się właściwie nie spodziewał, że coś z tego będzie. Tak jak mówię, mąż chciał, żona powiedziała, ale po co ci to, albo i na odwrót, prawda, to tylko będzie dużo roboty z tym wszystkim i nagle po jakimś czasie to zaskakuje i zaczynają myśleć, dlaczego myśmy tego nie zrobili <laughs> wcześniej.
Po co? No. Wcześniej.
Jak to z waszej strony wygląda?
Znaczy, tak jak ja mówię, też nie wierzyłam w to, że to tak się rozwinie.
No u nas było trochę taki ciężki temat, że tak powiem, no bo wiadomo, że jak nie, może nie wszyscy wiedzą, ale mamy właśnie gospodarstwo. To jest w sumie główne źródło dochodu i tak dalej. I na tym stawie cały czas hodowaliśmy ryby. I wiadomo, że to było coś za
Dużą ilość
No tak, zostało wyłączone ten staw.
coś, że z czegoś trzeba zrezygnować po prostu, nie? Tak, dokładnie, nie? No, także to była trudna decyzja, aczkolwiek myślę, że z perspektywy czasu dobra decyzja, o.
Z okazji tego dziesięciolecia organizujecie zawody towarzyskie. No bo jak uczcić lepiej niż <laughs> sprowadzić
Tak jest.
zawodem.
tutaj karpiarzy, którzy siedzą, łowią. No to też taki nagły pomysł, czy też było zaplanowane, że te 10 lat chcecie w ten sposób?
Nie, pierwsze zawody robiliśmy na pięciolecie i ja sobie tak dałem, tak za cel, może nie za cel, ale że robimy cyklicznie co 5 lat. Nie co roku, no bo to wiadomo, że znaczy, też by się to na pewno sprawdziło.
Ale nie byłoby to takim wydarzeniem.
Dokładnie, a tak to robimy 5, 10, myślę, że te 15, 20 lat i tak co 5 lat będziemy właśnie robić. Praktycznie zawsze o tej samej porze, bo 1 lipca mieliśmy otwarcie 10 lat temu, także zawsze tak planujemy właśnie początkiem lipca.
Początkiem lipca.
Niektórzy mówią, że ryby wtedy nie biorą, aczkolwiek po wynikach widać, że ryby biorą.
Że
Dokładnie, także
No, ma regułę.
jednak biorą. No w takim razie mam nadzieję, że ten film zainteresuje uroczyskiem również tych wszystkich, którzy słyszeli do tej pory tylko i wyłącznie, oglądali
A nie byli.
tak jest.
ryby na zdjęciach, nigdy nie byli, żeby tutaj przyjechać, zobaczyć, połowić.
I odwiedzą. Tak jest.
Dokładnie.
Słuchajcie, gratuluję wam tego dziesięciolecia, tej
Dziękujemy.
Dziękujemy.
decyzji, w ogóle decyzji, żeby powstało łowisko karpiowe, bo no dla karpiarzy to jest miód właśnie, żeby mieć taką wodę, gdzie są takie ryby.
Dokładnie.
No i mam nadzieję, że za 5, <laughs> jak Bozia da, za 10
Tak.
Tak jest.
lat będzie można jeszcze raz świętować kolejny jubileusz.
Oby tak było. No też mamy taką nadzieję.
Moje gratulacje.
Dziękujemy.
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 Panie Andrzeju, pan od samego początku historii tej wody tutaj uczestniczy, robiąc zdjęcia. W pamięci pozostały te historie gdzieś z początku samego?
Ależ oczywiście, no mam tą przyjemność, tak jak pan wspomniał, z racji wykonywanego zawodu, fotografować i czynny brać udział w swoim wędkowaniu, ponieważ od lat jest to również moją pasją. 10 lat temu z moim kolegą, również moim guru, pozwolę sobie wymienić jego nazwisko, panem Bartkiem Zającem, mieliśmy tą przyjemność testować tą wodę tuż przed otwarciem tego łowiska. Tak jak mówię, wędkuję, jest to moją pasją, a powtarzając z racji mojego wykonywanego zawodu, 5 lat temu fotografowałem pięciolecie łowiska, no i dzisiaj po 10 latach historia się powtórzyła.
Pięciolecie. Dzisiaj 10.
Zostałem zaproszony przez miłych gospodarzy. Dla mnie jest to absolutnie wielką przyjemnością.
Jak zmieniło się to wszystko? Oczywiście zmieniły się przede wszystkim ryby, bo one są coraz większe. Jak to było na samym początku 10 lat temu?
Dokładnie. No muszę powiedzieć, że w mojej ocenie no woda jest przepiękna, bo tak jak wiem, jest to jedno z największych łowisk komercyjnych w Polsce. Testując to łowisko, tak się złożyło, że złapałem w ten czas tutaj największą do tej pory rybę. Nie pamiętam dokładnie, ale ponad 19 kilo miała. Także już w ten czas były tutaj takie piękne ryby. One rosną, ale do tej pory, mimo 10 lat upływu ich, nie miałem możliwości złapania tutaj większej ryby.
No czasami tak, czasami tak bywa.
Natomiast co? Piękne pomosty zostały zrobione, linia brzegowa udoskonalona, to tak na moją obserwację. A poza tym no, woda jest wodą, prawda? Jakoś sobie trzeba na niej radzić.
No to w takim razie dziękuję. Będziemy oglądać pana zdjęcia i co, no, widzimy się na 15-leciu.
Jeżeli dożyję, to tak będzie. Ja pięknie dziękuję.
Dziękuję.
Za chwilę rozmowy dziękuję pięknie.
No proszę bardzo, jesteśmy jak na łodzi, silny wiatr, nieco nas buja, ale to jest przyjemne. Johnny, słuchaj, legenda tej wody. Słuchy chodzą takie, że ty urodziłeś się w tej wodzie i wychowywałeś z tymi <laughs> największymi karpiami w uroczysku. Powiedz, jaka jest prawda.
No, jeszcze tu praktycznie od początku łowiska, to już 10 lat.
Praktycznie 2 tygodnie, jak łowisko było otwarte, byłem pierwszy raz tutaj nad wodą. No i rokrocznie jesteśmy tutaj z Karolą kilkanaście razy, plus moje zawody, plus to, no masę czasu spędzam.
Więc mało jak kto jak ty zna tę wodę, jak ona się zmieniała w ciągu tych 10 lat.
No. Tak, dokładnie. Nie no, są bardzo duże.
Przyrosty karpi niesamowite.
Niektóre karpie dorastają do swojej jakiegoś tam wagi, przykładowo 20 parę kilo już tam stoją, ale są takie, które mają przyrosty po 2-2,5 kg na rok.
I stoją.
W zeszłym roku ryba, która teraz była na moich zawodach Big Fishem, teraz miała 26 kilo, w zeszłym roku w sierpniu miała 22,5. Także przyrosty są naprawdę bardzo duże. No, jeżdżą ludzie, dają papu rybom, ryby rosną, no nie ma co ukrywać. Jest to zbiornik duży, ryba ma gdzie pływać i ryby jest bardzo dużo. Z Krzyśkiem kiedyś rozmawialiśmy, no to przynajmniej powinny być 3 ryby w granicach przekraczających 30 kilo. I jest przynajmniej z 200-240 sztuk ryb, które mają grubo ponad 20 kilo.
Czyli po 10 latach istnienia łowiska, no trzeba się doczekać po prostu populacji tych dużych ryb, to samo nic z siebie nie przyjdzie, to jest naturalne.
A tak. Dokładnie.
Powiedz, jak one z twojego doświadczenia tutaj się zachowują? Czy tak jak na większości płytkich wód właśnie idą z wiatrem, więc są w różnych częściach zbiornika?
Tak, na pewno wiatr tutaj ma duży wpływ na to, gdzie ryba się znajduje. Przykładowo teraz mamy wiatr od południa i dosyć mocny. To stanowiska, które są od rybaczówki, tu 1, 2, 19, powinny mieć dosyć ciekawe efekty. No plus to, że są standardowe miejsca, takie jak grobla, tam 10 do 14 C stanowiska, które łowią duże ryby, bo one po prostu tam są. One tam przebywają w tych rejonach, no i tak.
Mają swoje ostoje, no jak na każdej wodzie są takie miejsca, gdzie karpie po prostu są i tam, jeżeli chcą brać, to się je łowi.
Są w tych miejscach, tak. No to już jest kwestia inna. Trzeba mieć troszkę szczęścia, jeżdżąc tutaj, żeby łowić te duże ryby. Chociaż no jest potencjał wody ogromny. Teraz na zawodach przeważnie jest łowionych około 30-35 karpi z wagą przekraczającą 20 kilo. Także to jest moim zdaniem już taki dosyć ciekawy wynik, nie?
Słuchaj, a powiedz, jak przede wszystkim tutaj się łowi, w jakich odległościach od brzegu? Oczywiście to w zależności od miejsca, od stanowiska, ale co, można łowić z rzutu?
Można łowić. Można łowić blisko. Ja moje dwie największe ryby mam złowione 80 metrów od brzegu. Także na środku też są ryby, bo te, jak markery są teraz postawione z podziałem stanowisk, no ryba tam krąży, bo widać, że ta ryba tam jest. Nie ma co ukrywać, ale No, na zawodach rzutowych, które też się tu odbywają, też łowią ładne ryby, też łowią dwudziestki. Także no to jest kwestia też może trafienia z pogodą. Bo jak jest za zbyt duży upał, no to ryba jest troszkę bardziej chimeryczna, chociaż teraz, pomimo tego, że mamy już lipiec, woda jest chłodna, ma 22 stopnie tylko. Także to jest ciekawe. Są dwa dość duże dopływy wody, że woda tu jest dosyć duża wymiana. Andrzej otworzył teraz dwa wpusty, poziom wody jest dość wysoki, jest maksymalny, można powiedzieć. I przepływ przez zbiornik wody jest, jak tam pójdziesz od rybaczówki, widać, jak ta woda cały czas przepływa, że tu jest rotacja wody i dlatego nie jest też taka ciepła.
Dla kogoś, kto nigdy tutaj nie był, chce się przygotować do łowienia, jak wygląda kwestia dna?
Dno nie ma, nie można się bać, można powiedzieć, mułu. Bo są tu twarde miejsca, idzie znaleźć bez problemu na tych dwustu kilkudziesięciu metrach, w zależności od stanowiska, jest dno twarde. Bo jak stawiałem markery, normalnie czuć beton tak zwany. Ale jest namułek w niektórych miejscach 10-15 centymetrów, w niektórych 20, ale też z tego mułu są łowione duże ryby. Troszkę dłuższy przypon trzeba zastosować wtedy i bez problemu naprawdę. Ja teraz, co dzisiaj mieliśmy z Karoliną, złowiliśmy to prawie 24 ryby, ona była z 10-centymetrowego mułu złowiona. Także nie ma naprawdę co się bać tutaj, że gdzieś jest troszkę bardziej miękko.
Słuchaj, a jakieś takie twoje wspomnienie z tej wody, które ci utkwiło w pamięci specjalnie? Masz jakąś taką swoją przygodę?
No, 2 lata temu byliśmy z Karoliną w sierpniu, było zimno, bo było 8 stopni, 7 stopni w nocy. Było po prostu taka dynamika pogody, że no ryba przez 2 dni w ogóle nie brała. I rano przebudziłem się, to już była niedziela, patrzę i była tafla i bąblowanie, że ryba zaczęła żerować. I podałem w to miejsce zestaw i po 20 minutach był karp 26 kilo, a po kolejnych 20 minutach 24. I złowić w ciągu 2 godzin dwie naprawdę piękne ryby.
Więc jako stały bywalec tej wody oczywiście polecasz ją tym wszystkim, którzy tu nigdy nie byli. Warto spróbować.
Bo jasne, że warto spróbować. Naprawdę woda nie jest łatwa, bo ryba tu jest, ta wielka ryba jest chimeryczna, ale kombinując, naprawdę jest szansa tu złowić konkretne okazy i niejednokrotnie pobić swoje personal w ciągu, nie wiem, jednego, dwóch dni. Woda jest fajna. Mi się tu podoba jeździć. Teraz jeszcze jak są te markery, jest to fajnie podzielone. Jest mapka łowiska, każdy wie, gdzie może łowić, gdzie ma swoje miejsce. Nie ma żadnych Sprzeczek, bo pomosty różnie pokazują na wodę, to jest to zrobione, można powiedzieć, już tak profesjonalnie. Jak ktoś chce spróbować swoich sił na uroczysku, to jak najbardziej polecam.
Dziękuję Ci za informację, za opowieść. Nie przeszkadzamy, bo to w końcu zawody, więc musisz zacząć <laughs> pilnować wędki. Dzięki.
Dzięki, Przemku.
Rafał, słuchaj, mówiłeś tutaj już parę czy paręnaście razy, ale jesteś też tym szczęściarzem, który na czas zdążył zgłosić się, zakwalifikować do przyszłorocznych eliminacji do World Carp Classic, które tutaj się w połowie lipca odbędą. Jak widzisz te zawody tutaj?
Znaczy przede wszystkim to jest mi bardzo miło, że udało się zakwalifikować że będę mógł uczestniczyć w eliminacjach, a woda jest naprawdę super i myślę, że te eliminacje pod kątem takich dużych ryb będą bardzo ciekawe.
Masz jakieś spojrzenie na to, nie wiem, w których częściach zbiornika to się rozegra, czy to jest tak jak zazwyczaj na zawodach, że albo pogoda wpływa na to, jak wiatr, który na przykład mamy teraz bardzo silny i spycha tę rybę, czyli nigdy nie wiadomo, które miejsca będą dobre.
Tak. Tu jest naprawdę jest loteria, bo nieraz miejsca, które teoretycznie są bankowe, pogoda się zmieni, ta ryba się przemieści i łowią inne całkowicie. Ja byłem tak samo raz na zawodach, gdzie na jednym stanowisku 3 razy 20 kilo w ciągu 2 godzin chłopaki złowili potężne 3 ryby i do samego końca zawodów prowadzili, wygrali zawody i super, a nikt nie obstawiał tego stanowiska, że ono wygra.
Tak, ja wiem, że tutaj podczas tej imprezy też podobnie było. Pół godziny, trzy ryby i sprawa w pewien sposób załatwiona.
No ale widzisz, ktoś łowi dużą rybę 24 kilo i mówi, o, mam już big fisha, prawda? A za chwilkę buch, jest coś większego. Takich dużych ryb powyżej 20 kilo do 25-7 kg jest naprawdę ogrom. Ogrom tych ryb jest i myślę, że to mogą być rekordowe eliminacje, jeżeli chodzi o średnią wagową.
Słuchaj, a twoje jakieś takie wspomnienie z uroczyska?
Pierwsza dwudziestka w Polsce złowiona na uroczysku. 2 lata temu bodajże pierwsza ryba sezonu i pierwsza ryba na uroczysku dwudziestka. Także jeszcze się śmiałem, bo przyjechał Darek z Viking Boat i mówi, przywiozę ci szczęście. Ja mówię, Daruś, jak przywieziesz mi szczęście, a to był marzec, wtedy śniegu było pełno, ja mówię, to ja będę z tą rybą morsował. Darek <laughs> przyjechał, wypił kawę, odjeżdża, branie. Przycinam 20 kilo, dzwonię do niego, ja mówię, słowo się rzekło i wchodziłem w slipkach z tą rybą do wody.
Proszę bardzo, to jest twardy karpiarz. Rafał, dziękuję i widzimy się tutaj za rok.
Widzimy się i będzie na pewno mega impreza.
Widok na góry, duża woda, wielkie karpie, czego więcej potrzeba. Łowisko uroczysko karpiowe skończyło 10 lat. Warto je odwiedzić.